Siemanko, z tej strony Nolif. Ostatnio wyszły nowe skrzynki, więc postanowiłem je nagrać. W ostatnim odcinku z otwierania padła nam kosa. Wow, i ten odcinek zrobił prawie 40 tysięcy łapek w górę, także dzięki wszystkim i spróbujmy to pobić. Come on, damy radę! A dzisiaj dla widzów rozdaję Bowie Knife'a niebieska stal, więc zostaw suba, napisz komentarz i zapraszam cię do oglądania. A, i czekaj, czekaj. Jeszcze jedno ważne info. Wszystkie rozwiązania konkursów znajdziecie u mnie na fanpage'u, także zapraszam. Link w opisie macie do niego. Zostawcie lajka. A teraz przejście. Etap w życiu youtubera, w którym wchodzą skrzynki, to smutny etap, gdyż tracimy bardzo dużo pieniędzy. Jeszcze smutniejsze jest to, że nagrywałem przed chwilą odcinek z otwierania skrzynek, otworzyłem ich dokładnie 30 i nie nagrał mi się dźwięk. Także muszę od nowa otworzyć i otworzę ich 20. Nie pytajcie, ile wydałem. Po prostu... O Jezu, ile ja mam tu kluczów. Mamy tutaj skrzynki. Ja napiszę Spectrum Case K. Mamy 20 skrzynek. Jeżeli podoba ci się, zostaw łapkę w górę. Pobijmy jakieś rekordy, jebnijmy rekord, bo ja czuję, że to jest kosa. Zatrzymaj film, napisz kosa. Skumulujmy moc i otwórzmy skrzynki. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Mikrofon się nagrywa, nagrywa. Ja czuję kosę. Replay. No, nie zaczyna się dobrze. Generalnie ten skin mi się nie podoba, szczególnie, że jest zdarty jak skurczysyn, ale zobaczcie to. Ten digielek spoko. Zaś te dwa czerwone skiny spoko, emeczka spoko, AWP średnia, kosa. Prawie dużo skinów jest fajnych. Nie powiem nie. Słuchajcie, kiedy otworzę tą skrzynkę, na pewno, ale to na pewno wypadnie mi kosa. Aż przypomniały mi się te wszystkie chwile. Te wszystkie chwile, w których wypadła mi kosa. O Jezu, jakie piękne chwile. I tu mi wypadła kosa. I tu mi wypadła kosa. Tu mi wypadła kosa. Jeszcze tu, o tu, a tu na urodziny mi wypadła kosa, pamiętam. Dlatego chcę jakiś fajny skin. Dawaj mi, Gable. Kurwa mać, ja Ale jest 4:00 w nocy. Mogę wam jakoś pokazać to? Zobrazować? Mogę, czekajcie. Check this out, bro. Czekajcie. Czy jak zrobię tak, to będzie napisane, że jest 4:00 w nocy. Patrzcie. 4:01. Macie odbicie lustrzane, więc tam możecie mieć problem. 4:01 jest, czajcie, a ja nagrywam pierdzielony opening. Ja wiem, że każdy youtuber mówi tak: wyjdą skrzynki, od razu trzeba nagrać. Nie, kurwa. Trzeba poczekać. Ja zazwyczaj nagrywam odcinki z openingu, czekam jeden dzień, aż skrzynki trochę opadną z ceny i nagrywam. Wiecie czemu? Bo wtedy najwięcej kos leci. No i jest USP, ale będzie fioletowy skin. Przynajmniej tyle.
Crimson Tsunami. No jest tak podrapany, że on będzie warty z 10 eurocentów maksymalnie w przyszłości. Nie chcę go. Także kosa poleci nam na pewno, tylko pytanie kiedy. Powiedziałem, że nie chcę Crimsona i dostałem Crimsona znowu. Ty kurwa kurwa, kurwa, kurwa. Ripple Ja. To było widać, że siedzę w majtkach? Nie było widać. Ja pierdzielę, no. Nie się. No i... Kurwa. Co on chce, żebym wszystkich pobudził tutaj? No i Crimson Tsunami. Czajcie? Ten skin mnie prześladuje. Patrz, o, ten no nawet wygląda, ale jak on wygląda jak gówno, ale jakby miał takie rozciągnięte piksele, czajcie? Przecież to jest... Nikt tego nie kupi. No chociaż coś, no ja z jedną, żebym mógł sobie wstawić w miniaturkę jakiś fajny item, a jak nie, to zrobię clickbait. Hehe. Także jak ktoś dotrwał do tego momentu, to wie, że kliknął tutaj przez to, że to był clickbait. No chyba, że poleci coś fajnego. No jest las... Niby tropią te fioletowe skiny, ale... MacDrive. Czy to w ogóle wygląda te skiny? To dramat jest, kurwa, co ja dropię teraz. To jest dramat. Ja się zajwaliłem w kolano, aż mi boli, znaczy w nogę. Blueprint. No fajnie, kurde, co z tego, jak ja z Harem nie gram i co z tego, że on jest niebieski. Lubię niebieski jeszcze. Nie, jest, nie mogę na to patrzeć. Nie chcę tej emki już, nie chcę tej emki. Nie, nie chcę, nie chcę. Nie chcę tej emki. Kurde, myślałem, że to zadziała, że mi teraz poleci. Halo?
Nolif, ten odcinek jest tak słaby, że wskaźnik nudy osiągnął już maksimum, to zaraz wszystko wybuchnie. Co robimy? Co robimy?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Halo? Halo? Halo?
No nie wiem, co ja mam teraz zrobić ze swoim życiem. Czajcie, emeczka w StatTraku mi obok tak. Tak przeleciała emeczka obok w StatTraku. Kolejna emeczka. Bo po co? No i co mi dropnie? 5-7 zaraz obok Crimson. No, tak jak mi się ten odcinek, co mi się nie nagrał, to na 30 skrzynek padło mi 17 tych bizonów. 17, czajcie? To jest dramat. MK, coś czerwonego się zaświeciło, gdzie tam, co ja dostanę, co ja dostanę? Digla, masz, chciałeś digla, masz digla, to jest kurwa twój digl. Piękny. Ja nie lubię takich odcinków wstawiać bez kosy na kanał, z openingu. To nie jest w moim stylu. Oczywiście AWK przelatuje, co ja dostaję? Obrzyna. Zender. Kurwa gender. Pierdolone gender.
Już nie wiem, co mam mówić. Odebrało mi mowę przez tego StatTraka. Już rozumiem. Gender znowu. Raz mnie mogło zbejtować. Mówię spoko. Emeczka mogła przejść, ale jak drugi raz w StatTraku... Nie, to tak się nie może zdarzyć. Trzecia, kolejna MK. Trzy razy gender rzędu. Ale ja wyznaję zasadę ostatniej skrzynki. Także jeżeli ktoś ogląda moje openingi, to teraz patrzcie. Klas i pojawią się skrzynki. 3, 4, klas. Tada! I są klucze. Generalnie dzięki Strollowany, że mi dostarczyłeś te klucze. Serdeczne dzięki. Zamieszczam kanał Strollowanego w opisie. Jak chcecie, to wejdźcie, bo on przedłużył ten opening. Pomógł mi po prostu wyciągnąć, bo ja miałem zbugowane oferty. Także 18, jeszcze 18, jeszcze jest szansa, że padnie nam coś dobrego. A tymczasem lecimy, ja zakładam długą słuchawkę, żeby się bardziej wczuć w rolę. No i... No nie, no, ja wydaję pieniądze, moje ostatnie ciężko zarobione eurosy wydałem w tym momencie na to i co? I co mi teraz pada? No obrzyn mi pada. Obrzyn gender, no. Te obrzyny na sam koniec to jakoś się zakochały we mnie, ale jeszcze mamy 15 prób i ja mam nadzieję, że ten grubas, tłusty, co stworzył tą grę, za przeproszeniem, mam nadzieję, że tą M-kę to mi da, bo mnie strollował tyle razy, aż dokupiłem. Aż dokupiłem. Mówię, tak być nie będzie. Muszę dokupić, no ale na razie to same niebieskie skiny, także nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Perfidnie śmieje mi się w twarz, nie? Siedzi tam, kurde, teraz se śpi, bo już jest 4:20 już, 4:26. I se perfidnie śpi, a ja nagrywam jak debil jakiś i otwieram jego skrzynki, a on se na mnie kasę zarabia. W tym momencie, w którym on śpi, zarobił na mnie $200. Pewno takich idiotów jak ja znajdzie się więcej i zarobił za bardzo dużo pieniędzy na takich idiotach. Szczególnie youtuberzy, tacy wszyscy są idiotami, bo wszyscy nagrywają odcinki i wszyscy jego kieszeń wspomagają, także jesteśmy idiotami. Niestety, tymczasem 12 skrzynek zostało do końca i kolejna tych emek przylatuje tak na bejta, a leci se z lewej, z prawej, z lewej, z prawej, ale nie wyleci. I zauważyłem, ludziska, nie wiem czy zauważyliście, jak MK leci, gdzieś się pojawia, to zawsze leci Ripple, ten skin. Ripple, czy jak to się tam czyta. Nieważne. W każdym razie jak leci MK, to zawsze leci ten TP250, nie wiem czemu. No i Blue Sprint to też nie jest to, co bym chciał. Teraz to jest zabluesprintowany ten opening, że tak powiem, pod sam koniec. I jest CZ-ka. Uuu, dwie CZ-ki pod rząd. Albo z rzędu się mówi, pod rząd to jest rusyfikacja języka. No spoko, fajna, fajna, fajna CZ-ka. Ale z tych dwóch, tych trzech fioletowych skinów tego chciałem najmniej. Tak szczerze. I co jest? Jest Bizon w StatTraku. Dziękuję ci, Gaben, że dajesz mi skiny w StatTraku. Kurde, daj mi kosa albo daj mi coś czerwonego, żebym mógł sobie wstawić na miniaturkę. No nie, no jest dig biało-czerwony. Wstawię ten dig na miniaturkę, nikt nie kliknie w ten film. Tak będzie.
Uuu, jak zachowałem, jak właśnie pomyślałem, że jak może nic się nie odezwę, to mi coś padnie. No, nie za dobra broń, co prawda, bo to jest pompa, nie? Ale jak się nie odzywałem, to nic nie padło, także chwilę ciszy. A, wyczaił mnie, a słyszał. Teraz na baita mi rzucił, to powiedział, a ty, ja cię ciągle słyszę. No nic, dobra, lecimy dalej, zobaczmy, co z tym da się dalej zrobić. Czy padnie w końcu coś dobrego? O, a jednak Gaben powiedział, nie no dobra, zgrywałem się, masz. Czyli teraz wróżbę wam zrobię, teraz poleci ten Scar 20 Blueprint. Zobaczycie, a wiecie czemu? Zaraz wam powiem. No nie no, leci obrzyn. Także 3 skrzynki do końca, już więcej nie będę dokupował, bo już naprawdę nie mam pieniędzy. To moje ostatnie dolary, jakie miałem na Steamie. No i mogę podsumować ten opening tylko jednym słowem. Nie kupujcie tych skrzynek. Syf straszny. Ja już otworzyłem ich ze 100 łącznie. Nie licząc to poza nagraniami, to co mi się nie nagrało. I jeszcze nic dobrego mi nie wyleciało, także lepiej, ludziska. Pierwszy link w opisie. Moja strona CSGO Crafter, na którą was serdecznie zapraszam. Możecie tam ulepszyć sobie skina i 50% szans macie na to, że traficie coś dwa razy droższego, a nie tak jak tutaj, że 100% szans, że traficie gówno. I tym optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Szczel łapkę, suba i co tam chcesz. Pa, pa. Czemu tu jeszcze siedzisz? Halo? Halo? Nie no dobra, jak zostajesz na sam koniec, to tu masz jeszcze Facebooka, możesz zalajkować. To taki prezent dla ciebie. Jeszcze tu jesteś? Skoro jeszcze tu jesteś, to możesz napisać w komentarzu MP2PGX. I jak to napiszesz, to nie wiem, co zrobię. To rozlosuję wam jakiś skin. Chyba. Nie wiem. Po co ja tak mówię na tym końcu? Trzymajcie się. Cześć.